Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube i w dzisiejszym filmie chciałem Wam przedstawić słuchawki Skullcandy Inkd. Serdecznie zapraszam! Zacznijmy oczywiście od omówienia wyglądu tych słuchawek. Ja miałem możliwość testowania takiej konfiguracji kolorystycznej, to jest czerwony z takim szarym, przeważa tutaj głównie czerwony, natomiast na stronie w ofercie producenta jest tych modeli naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc myślę, że każdy dla siebie znajdzie dogodny jakby kolor, model. Jak sami widzicie, są to oczywiście słuchawki douszne i dla mnie w tego typu słuchawkach liczy się przede wszystkim dźwięk oraz to, czy nie wypadają z uszu. Co do tej drugiej kwestii jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze, bo nawet przy silnym potrząsaniu głową, które miało spowodować to, że wreszcie wylecą, te słuchawki nie wyleciały, więc to jest naprawdę bardzo dobrze. Nie wiem, czy to jest zasługa samych gumek, czy samej konstrukcji tych słuchawek. E, nieważne, czego to jest zasługa, ważne, że jest naprawdę bardzo dobry efekt. Co do samego kabla w tych słuchawkach jest naprawdę dobrze, ze względu na to, że się nie plącze, jest odpowiednio długi, więc można bez problemu schować swojego iPhone'a na przykład do kieszeni i wtedy bez problemu będziemy mogli dalej jakby cieszyć się słuchawkami tymi w uszach. Mam tutaj też pilot, dzięki któremu możemy kontrolować wszelkie rozmowy czy sterować muzyką, więc to jest na pewno full jakby konfiguracja z naszym iPhone'em. A co do samego brzmienia, dźwięku, który wydobywa się z tych słuchawek, powiem Wam szczerze, że jest to chyba jedna z najlepszych pozycji, jeśli nie najlepsza w tej kategorii cenowej. Dźwięk jest naprawdę czysty. Ja przesłuchiwałem na tych słuchawkach różnego rodzaju muzykę elektroniczną, pop, trochę rocku. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Mi się to bardzo podobał ten dźwięk. Jest on naprawdę bardzo przyjemny dla ucha. Basy są też odczuwalne i w zasadzie chyba do tego mógłbym się trochę przyczepić, że nie wiem, czy te basy tutaj za mocno nie są podkręcone tak naprawdę, bo wydaje mi się, że gdyby były troszeczkę jakby mniejsze, można powiedzieć, to by ta muzyka była jeszcze lepsza, ale być może to jest dla mnie takie wrażenie, że one są trochę za mocne. Podsumowując już, muszę Wam szczerze powiedzieć, że jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony jakością wykonania, jakością dźwięku tych słuchawek. Muszę Wam szczerze powiedzieć, że naprawdę nie spodziewałem się aż tak dobrego rezultatu po tych słuchawkach, które kosztują zaledwie kilkadziesiąt złotych i muszę Wam szczerze powiedzieć, że na pewno są lepsze od tych standardowych słuchawek, które znajdziecie w iPhone'ie, czyli Apple AirPods. Warto zamienić właśnie tamte na choćby te, ze względu na to, że naprawdę jakość tutaj jest o wiele, wiele lepsza. Nie wspomniałem wcześniej, więc teraz powiem, izolują też bardzo fajnie otoczenie, więc nic tutaj nie słychać. Więc naprawdę same plusy, oprócz tego, że ten bas może jest trochę przegięty. Natomiast jeśli Wy macie jakieś pytania do tych słuchawek, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem, bądź na Twitterze, na Facebooku. Postaram się wtedy odpowiedzieć na pytania właśnie związane z tymi słuchawkami. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!